Na pierwszą randkę zaprosił swoją mamę. Tak przeczytałem. Tak przeczytałem. <laughs> No, teraz... Teraz wiem, że pójdzie jednak na YouTube'a. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku pilotażowym Midas Show. Podzieliłem to wszystko na trzy segmenty. Pierwszy segment to są właśnie takie krótkie informacje, które mnie ostatnio w internecie zaciekawiły. Drugi to jest rozmowa z wami, a trzeci to są komentarze i moim zdaniem komentarze, bo jestem fanem komentarzy, są najlepsze. Gdyby to się nagrało na YouTube'a i pójdzie na YouTube'a i ktoś nie doczeka do końca, to moim zdaniem będzie żałował. Zacznę od samego początku, że informacja, która mi tak ostatnio wpadła w oko, to informacja o Danielu Martyniuku. I to jest synek Zenka Martyniuka, bo ogólnie to, to co tam się dzieje, całe to uniwersum, to jest jeszcze lepsze jak sprawa dla reportera. I e, zaczęło się od tego, że dwa, trzy tygodnie temu Daniel Martyniuk, który ma trzydzieści pięć lat, e, wstawił na Instagrama takie story, że e, o swoim ojcu Zenku Martyniuku, że Zenek Martyniuk wszystkim daje pieniądze, e, tylko nie jemu, w wieku trzydziestu pięciu lat. I tylko, tylko o dziwo e, ja będę bronił tego Daniela e, Martyniuka, e, dlatego że po pierwsze, ja zobaczyłem, że Daniel Martyniuk, syn pana Zenka, że on mnie obserwuje na Instagramie, że on ogląda szopkę dla reportera, <laughs> tak. Tak, co jest bardzo ironiczne, bo jego tata był bohaterem pierwszego odcinka.
Nauczy rozmawiać? Może Zenek.
Chociaż spalisz mosty.
Więc, więc bardzo fajnie. I ja taką mam słabość do, do swoich widzów, że, że jak ja bym, jakbyście poszli do sprawy dla reportera, bo tam żeście nakradli, a ja bym zobaczył, że mnie, mnie obserwujecie, to bym tam raczej mówił tam, że dobra, tam nagra, tam, tam pożyczył, nie oddał raczej, wiecie, takie te. No mam słabość po prostu, dlatego mówię, że go trochę będę bronił. Po drugie go będę bronił, bo no raz, że to jest mój imiennik, Daniel Martyniuk, syn pana Zenka, a dwa, że ja zauważyłem, że mamy dużo podobieństw między mną a Danielem Martyniukiem, bo nasi ojcowie są troszeczkę podobni, bo mój tata też jest troszkę jak Zenek Martyniuk, bo u nas na przykład w gminie jest restauracja Tulipan, więc mój tata, jak się pokłóci z moją mamą, to czeka sobie w Tulipanie na śniadanie.
Tulipanie czeka sobie na śniadanie i jeszcze gustu rok.
No ale od początku, bo Daniel Martyniuk miał żonę, z tą żoną się rozwiódł i ja tam im ani w łóżko, czy tam w barek zaglądał nie będę, ale tam, podobnie jak w sprawie dla reportera, gdzie tylko Daniel opowiadał o tym rozwodzie, tam się pojawiała jego mamusia, pani Danuta Martyniuk. I pani Danuta powiedziała na przykład, że ona to w ogóle nie chciała całego tego ślubu, że to tamta strona tej dziewczyny chciała, bo oni to są ze wsi, a na wsi wiadomo, że o, już się zaczęła nagadywać na ludzi ze wsi, gdzie sama jest w ogóle z Bielska Podlaskiego, <laughs> ale posłuchajcie, co powiedziała.
Bo nie chciałam tego wesela. Ale Golczyński, Ale Golczyńsku ma być wesele, bo to ze wsi i musi być wesele.
No to ludzie w wiosce powiedzą.
Tak, pani Danuta Martyniuk jest z Bielska Podlaskiego i narzeka na ludzi ze wsi. I żebyście... Ja uwielbiam, mój ulubiony żart o Bielsku Podlaskim jest taki, że wiecie, jak w Bielsku Podlaskim się mówi na samolot? Wow, tak. Uwielbiam. Ten Daniel to jest jedynak, więc cała uwaga, cała miłość jest skupiona tylko na nim. Na przykład u mnie w domu tak nie było, bo ja mam też siostrę, więc no mnie rodzice nie kochali aż tak, jak się kocha jedynaka. I podam wam przykład, bo kiedyś do mamy napisałem, że mamo, zakochałem się, na co mama mi odpisała, która taka głupia, że cię chciała. A Daniel Martyniuk rozwiązał całą sprawę, którą napędził, nagłośnił tym, że nagrał to story na Instagramie, w którym tam oczernia ojca. Na, skończył to w dokładnie taki sam sposób, jak jego tata kończy wszystkie problemy ludzi w sprawie dla reportera, czyli...
I put to sea in the name of the
Oczywiście, zaśpiewał na koniec piosenki. Kolejny nagłówek, który mnie zainteresował. sześćdziesięciojednoletnia kobieta ze stolicy Macedonii Północnej, Skopje, po trzydziestu siedmiu latach nieudanych prób zajścia w ciążę urodziła swoje pierwsze dziecko, zdrowego chłopczyka, poinformował macedoński dziennik. Na pytanie, jak udało jej się to osiągnąć, odpowiedziała, wystarczyło zmienić chłopa. E, zastanawiam się, że gdyby ta pani urodziła to dziecko w Polsce, to załapałaby się i na osiemset plus, e, i na babciowe od razu. E, też niestety mój umysł z A D H D podpowiedział mi też inną rzecz. Jaki jest plus całej tej sytuacji, że ona w takim wieku urodziła to dziecko, e, że, no, że pieluchy tego dziecka w sumie za parę lat. E, za mocno, za mocno, za mocno, nie, nie, dobrze, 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 ba-, dobrze, bawimy się, luźny format, tak, dobrze, dobrze. I też najbardziej szkoda mi męża tej pani, e, bo on ma sześćdziesiąt pięć lat i jak dowiedział się o tej ciąży, to był jego pierwszy dzień emerytury, pierwszy dzień urlopu. I pewnie wstał sobie o czternastej z taką myślą, że o, teraz to się wyśpię, przynajmniej, wiesz. Dobrze, idziemy dalej. E, do niecodziennego i bardzo niebezpiecznego incydentu doszło na pokładzie samochodu American Airlines podczas lotu. Doszło dopiero, tak? Do, podczas lotu na wysokości dziewięciu kilometrów jeden z mężczyzn próbował otworzyć drzwi maszyny. Napastnik został obezwładniony przez grupę pasażerów, a po wylądowaniu samolotu aresztowany przez służby. I zastanawiała mnie też jedna rzecz, czy ten chłop, który chciał otworzyć drzwi samolotu na wysokości dziewięciu kilometrów, czy myślał, że to jest po prostu autobus na żądanie i że, że tak to działa. I też się zastanawiałem, że fajnie byłoby, gdyby ci współpasażerowie go tak związali mu te ręce i nogi i po prostu go wyjebali z samolotu, nie, że już jest po problemie, już się, już się nic nie wydarzyło. Też ten pasażer przed samym tylko lądowaniem, zanim tam przyjechała policja, zanim samolot wylądował, przed samym lądowaniem udało mu się rozerwać te taśmy na rękach i wtedy się okazało, że to jest Polak, bo po prostu musiał mieć ręce wolne, żeby klaskać przy lądowaniu i Tak. E, na miejscu też okazało się, że ten człowiek jest chory psychicznie. E, nie dlatego, że e, wzięli go na badania psychiatryczne, tylko dlatego, że policjanci, jak go przesłuchiwali, to zadzwonił mu telefon e, i na dzwonek miał e, popka. I stąd było wiadome. Niemieccy policjanci zatrzymali czterdziestodwuletniego Polaka, który Volkswagenem Passatem, potem było, tam się można było doczytać, że B pięć, przewoził ponad sto gołębi pocztowych. Po pierwsze, nie mógł ich pocztą wysłać, jednak to są gołębie pocztowe. Nie, policjanci byli w szoku, że Passaty B pięć jeszcze w ogóle jeżdżą. I, i też policjanci, policjanci byli bardzo zdziwieni, bo ani ten Passat, ani gołębie nie były kradzione. E, <laughs> I gościowi prawie się upiekło, e, już ci policjanci mieli go puszczać, e, ale tam gołębie, jak to gołębie, zaczęły się awanturować, wiecie, tam e, jeden dostał mandat za to, że miał pasy niezapięte, e, drugi pokazał policjantowi środkowe pióro, e, jak to gołąb. I ogólnie mm, gołębie dostały tylko pouczenie, dlatego że policjant zapytał, czy te gołębie nie znają żadnych znaków. Ale gołębie powiedziały, że jedyny znak, jaki znają, to e, znak pokoju. O to też się bałem, o to też się bałem, żeby nie było. Mnie bawi. Kolejna informacja. Prezydent U S A Joe Biden po raz ostatni podczas swojej kadencji oficjalnie podarował życie dwóm indykom przed świętem Dziękczynienia. Ułaskawione ptaki to Peach i Blossom. Peach i Blossom w tłumaczeniu na język polski to Wąsik i Kamiński po prostu. Słuchajcie, wiem, że polityczny żart, wiem, że polityczny, ale spokojnie, jak Biden będzie płakał nad konstytucją, to też się przypierdolę, więc też, też spokojnie. Poczta Polska jak apteka. Prezes wprowadza ambitne zmiany, rusza pilotaż. Czyli na Poczcie Polskiej mają być teraz wprowadzone jakieś elementy apteki, że będą leki normalnie do sprzedawania. Ja bym proponował, biorąc pod uwagę to, jak działa Poczta Polska, żeby tam głównie nerwosol ludziom sprzedawali. Albo może zakład pogrzebowy na poczcie zaczną robić, że wiecie, że, że chcielibyście iść do swojego bliskiego, otwieracie trumnę, tam awizo, jak to na Poczcie Polskiej. I tym bardziej, że na Poczcie Polskiej główne rzeczy, które można tam kupić oprócz wysłania listu, to są tak zwane dewocjonalia. Że takie te jakieś tam figurki z papieżem, obrazki z papieżem.
A można, jak najbardziej.
Więc jeśli tam ma też być apteka, to zastanawiałem się, czy na przykład byłby lek na porost włosów, ale reklamuje to Franciszek na przykład, nie? I, Ja bym chodził. E, aptekarze się zdenerwowali, że na poczcie chcą wprowadzić leki, natomiast Poczta Polska się zbuntowała i będzie protest, kontrprotest przeciwko aptekarzom. Nawet Poczta Polska wobec aptekarzy wymyśliła już pierwsze hasła. E, jest to aptekarze, e, chuj wam w twarze. E, tak. Tak przeczytałem, tak przeczytałem. Jazda samochodem po spożyciu alkoholu to katastrofalny pomysł, do czego jeszcze wrócę. E, Niektórzy, jak pewien mężczyzna z dolnośląskich Polkowic, brną w to przestępstwo raz za razem. czterdziestosiedmioletni kierowca dwa razy w ciągu jednego dnia został zatrzymany przez funkcjonariuszy za jazdę po pijaku. Za drugim razem alkomat pokazywał wyższą liczbę promili niż za pierwszym razem. Za pierwszym razem, jak złapali tego chłopa, to miał jeden przecinek pięćdziesiąt sześć promila, nie miał ze sobą dokumentów, prawa jazdy i wiózł ze sobą e, trójkę pasażerów. Ja się pytam, kto tam był bardziej pijany? Czy ten chłop, czy ci policjanci, którzy go dalej wypuścili? Ten chłop później następnego razu, jak go złapali, bo za pierwszym razem jak go złapali, to był w dostawczaku, za drugim razem jak go złapali, to już był w samochodzie osobowym i też się zastanawiałem, czemu się przesiadł na osobówkę. Że myślał, że mniejsza, to może policjanci go nie znajdą, czy coś, że nie zauważą jednak. E, e, trzeciej próby nie było, e, bo skończyły mu się po prostu samochody. I, a pasażerowie, e, którzy zgodzili się na to, żeby on ich wiózł, że zgodzili się na to, żeby pijany kierowca ich wiózł. Okazało się, że to byli Beata Kozidrak, Tomasz Stockinger i Daniel Olbrychski. Gruzin kradł zabawki w sklepie dla dorosłych. Próbował wynieść gadżety warte tysiące złotych. Gdy policjanci przyjechali na miejsce, Gruzin już miał kajdanki na sobie. Dobrze, i to był pierwszy segment, który wam chciałem pokazać. Drugi to jest rozmowa z publicznością. E, rozmowa z publicznością dzieli się zawsze na dwie. Na taką, że publiczność chce rozmawiać, że chce się bawić i na taką, że wiecie, że zapytam kogoś tam, a czym się zajmujesz? No, pracuję w warzywniaku. No, a czym się interesujesz? No, porami, nie? No i to takie i, i ciężko idzie, dlatego wypisałem sobie kilka odpowiedzi, których udzieliliście, jak was poprosiłem o to, żebyście mi napisali odpowiedzi, że wam zadam pytania. I na przykład, je, i to jedno było... Czego nikomu byś nie powiedział, nie powiedziała. I ogólnie wszyscy zrozumieli i tu wszystkie odpowiedzi były takie, że a nie powiem, nie? Jedno była, słuchajcie, czego nikomu byś nie powiedział? Miałem romans, ale nikomu nie mów. Jasne, że nie powiem. Dominik. E, kolejny tu ktoś nie napisał swojego imienia, e, tylko napisał e, Mati. E, I też, żeby wiedzieć, e, Brawko, e, ktoś to napisał, że Mati i w korpo e, pracuje? Ja, <laughs> to cichutki to. Tam, tam, e, Mati, e, co ty robisz tam w tym korpo?
Dyrektorem do przesyłek i czego? Dyrektorem, dyrektorem do spraw przesyłek i spedycji? To listonoszem jesteś, kurwa. To, to jest... Ja nie wiem, zauważyliście właśnie, że ludzie z korpo mają tak, że tam on tam kseruje, ale on tam jest po angielsku zawsze, nie? Że tam together, forever, tam Texas Hold'em Poker Entertainment, nie? To dyrektor do spraw przesyłek. Dobra. I tu mi się bardzo podobała twoja odpowiedź, bo a, w ogóle najczęstszą, bo zapytałem tak, jedną z, jednym z pytań, które poprosiłem, żebyście mi udzielili odpowiedzi, to było, jeśli jesteś w związku, to co ci najbardziej przeszkadza w drugiej e, połówce, nie? I, i Mati, co ci najbardziej przeszkadza w twoim związku? Teściowa, no ty... No. Dobrze, że nie żona w ogóle mu przeszkadza, nie? A co, co tam, co się dzieje z teściową? Co ci teściowa najbardziej, w czym przeszkadza? Śpi z wami za często? Ale czekaj, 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 czekaj. Ale co, że ją na przykład, że, że za często, że, że co, że, że w nogach y, wam śpi, czy... I na przykład jego żona tam spotyka się z koleżankami, daj spokój tam, kurwa, Teresa tam śpi u nas ciągle tam, kołdry nie oddaje. <laughs> Ale że co, że śpi z wami za dużo, no? Że, a, to okej. Ja. <laughs> Dobra, nie mam po co pytać dalej, bo do tego to nie przebijemy, ty. Teściowa normalnie tam, wiesz, między nimi, oni chcą tego, a teściowa, ja też, ja też, dobrze. <laughs> Świetna odpowiedź, dobrze. <laughs> A. Ja cię na występy będę zabierał, Mati, wiesz, ja po prostu... <laughs> Dobrze. E, tu, a tu ja zapytałem o jedno z pytań, bo czy wy chcecie mnie o coś zapytać? E, I też jednym z pytań było jakieś tam dziwne marzenie, nie? Coś takiego. A Mati na przykład napisał, że zbiera na dom. To jest twoje dziwne e, marzenie. E, <laughs> Okej. Okay. Teściową zapytaj, może coś ci podrzuci, może tam, wiesz, parę złotych. E, tu jedno tam kolejne pytanie. Konrad napisał do mnie, e, że jak jest moje e, dziwne marzenie. Chciałem iść do prostytutki. I całe życie się tego bałem, bo nawet nie to, że jakieś tam choroby, że, czy coś tam, tylko ja to się bałem, że na przykład nerkę mi wytną, nie? Bo ja to jestem... Ja to jestem panikarz straszny. Ja, ja na przykład kiedyś, kiedyś przeczytałem, że, jak, że to nie wiem, czy to jest w historii ludzkości było, czy rocznie, że cztery osoby giną w ten sposób, że wchodzą do windy, ale patrzą w telefon i tam wpadają do tego szybu, nie? I ja na przykład do tej pory wskakuję do windy, nie? Bo ja, ja się boję, jestem panikarz. Ale zrealizowałem to marzenie, zresztą bardzo niedawno, że byłem u prostytutki, tylko ja byłem e, pogadać, e, byłem, że to, no...
No bo... Nie, czy przytuliła? Coś tam, absolutnie. By, by, czy, czy miałem taką myśl, że może by coś było? Nie pamiętam, ale... Ale zapłaciłem siedem stów w ogóle, tak? I, i w, w ogóle z tego nie skorzystałem, w ogóle nie skorzystałem, więc owszem, jestem jedyną osobą w historii ludzkości, która poszła na kurwy pogadać za siedem stów. Tak, no bo wiecie, tak szukałem inspiracji do stand-upu. Tak, ona mi opowiadała o sobie. Ciekawą rzecz, która mi, opo mi opowiedziała na przykład, to było to, że e, zbiera na dom zresztą, bo to była teściowa Matiego też w ogóle. Za mocno, za mocno, nie? Dobrze. No i powiedziała mi, że zbiera na ten dom. Ja zapytałem, że ile tam będzie musiała tak pracować, że tam ze dwa lata czy coś takiego. I ona mówi, że nie, trzy miesiące się w takim zawodzie pracuje. W jednym z pytań, które, wa, które zapytałem, było: opisz krótko swoją najgorszą randkę. I tu zaraz będę prosił, żeby osoba, która mi udzieliła odpowiedzi, żeby zaklaskała, bo odpowiedzią było: na pierwszą randkę zaprosił swoją mamę. Kto, kto, kto był na randce, że ktoś zaprosił e, mamę? O, jaka rączka, Boże, tak! I weź, wytłumacz mi, jak masz na imię? Ola, jak to wyglądało, że, no, co wy mieliście, cztery lata y, wtedy, <laughs> czy... Był na studiach, no. Czekaj! I, czyli normalnie dorosły chłop przyszedł na randkę z mamą, tak? Ze, z panią tam. To nie Martyniuk? Nie, nie był, bo to... Może jednak trochę, trochę podobne. No dobrze, przychodzi na randkę z mamą i co? I się polubiłaś jego mamę? Fajnie byłoby, jakby matkę na przykład polubiła jeszcze bardziej, nie? Że siedzą przy stoliku, matka do niej w końcu mówi, że dobra, kurwa, zostaw go jednak w ogóle, to jest... Nie polecam, ciebie lubię, jego nie. <laughs> No, opowiadaj. Była elegancko ubrana, no, no. <laughs> No, no i co? I to było, ale czekaj, ale, przy, ale rozmawialiście chociaż chwilę, czy... A, a, no, a zapytałaś? Poszliście na obiad. I ta matka z wami siedziała też? Ja, no, jest. A kto, jeszcze a płaciłaś ty, czy nie? Płaciłaś na przykład za wszystkich? Nie, nie płaciłaś za wszystkich. Jeszcze fajnie, jakbyś za jego matkę musiała płacić, nie? To już w ogóle. Najgorsza teściowa w ogóle. No. I co? A długo, się, długo trwała randka? Tylko zupę i, i poszłaś do domu. A on ci potem wytłumaczył, albo zapytałaś, czemu przyszedł z mamą? Nie, nie pytałaś. I do tej pory cię to nie interesuje, naprawdę? Zajebista randka, Boże. Najlepsze. Daria opisuje najgorszą randkę. Tinder. Tym przyszedł w zbroi po evencie historycznym i stał przez cały czas, bo nie mógł usiąść. Zajebiste.
Da Daria, możesz klasnąć, żebym wiedział, gdzie jesteś? Daria? Jest, dobrze. Da Daria, co, co tam się działo? Opowiadaj. Co, co, no jak, a jak wyglądała randka? Jesteście dalej razem? Jeździcie sobie na jakieś eventy, co tam? Co, co ci dał na, na urodziny? Miecz? Co tam się, no?
Miał być wysoki typ, okazał się mały skrzat w zbroi, zacznijmy od tego. A stwierdziłam, że się
Czekaj, wolniej! Czekaj, ty był wysoki w zbroi, a miał być wysoki w zbroi. Aha, okej, bo myślałem, że po prostu na tej zbroi miał szczudła na przykład takie. Ja, ty czaisz? O, ja na przykład ja bym tak robił, że ja wam wszystkim mówię, że ja mam dwa metry, a teraz po prostu ściągam nogę i chuj. Ale dobrze, najgorsza randka, dobrze. Tinder, <laughs> słuchajcie. Pani okazała się staruszką. Bogdan napisał. Bogdan, weź zaklaśnij. Gdzie ty jesteś? Gdzie? Ja nie widzę, bo mi... A tu, tu, no. Co, co to się... Ty, Bogdan, ale ty sam masz sześćdziesiąt lat, to co ty mnie tu... No. Ja myślałem, że ci jakaś kobieta zrobiła na wnuczka, czy coś takiego, a ty tam... Pani okazała się staruszką, no ile miała? To może ta kobieta, co urodziła tego dzieciaka, może to jesteś ty, dobra. Czego nikomu byś nie powiedział, nie powiedziała? Jak bardzo mnie podniecasz, Midas. Bardzo ci dziękuję, Damian. <laughs> Więc... A, Maciek napisał. Maciek, uważam, geniusz, taktycznie to rozegrał. Jeśli jesteś w związku, to co ci najbardziej przeszkadza w drugiej połówce? I Maciek napisał, nic, w nawiasie siedzi obok. <laughs> A ostatni segment, który wam chciałem powiedzieć, to, o, o który wam chciałem pokazać, to komentarze różne z internetu, bo ja jestem absolutnym fanem komentarzy. Ja uważam, że jak komentarz jest nawet taki chamski, wiecie, są takie komentarze, że, że wiesz, że się nie powinieneś śmiać, nie? Ale to jest, jest po prostu za dobre. I uważam, że jak to jest trafne, a nie wulgarne, to ja na przykład lubię. Ja sam piszę, screenuję, po prostu jestem fanem. I pokażę wam kilka filmików, tam chyba z dziesięć, i komentarze pod nimi, bo uważam, że te komentarze są fenomenalne. Najpierw, żeby tak trochę was wprowadzić, że to nie jest aż taki chamski, ale ktoś wszedł na scenę podczas koncertu Vito Bambino. Komentarz? Ta jedna księgowa na wigilii firmowej. <laughs> Wypadek z Polkowic pociągu.
To jest ten wypadek, co ten chłop tam wjechał pod szlaban, że, że, że nie wyjechał i komentarz: mógł zmienić pas na prawy. Prawy pas był wolny. Kolejny filmik to jest film motywacyjny, który mnie bardzo zmotywował do zupełnie niczego, jak to filmiki motywacyjne, ale słuchajcie, o tym, że w człowieku są dwa wilki.
Ten cytat zmienił moje życie, posłuchaj. Są dwa wilki. Jeden jest zakuty w ciemności, a drugi w światłości. Który przeżyje?
Czekaj, dobra, muszę...
Ten, którego będziesz karmił.
Teraz słuchajcie, komentarz. Są w tobie dwa wilki, jeden jest gejem, a drugi też jest gejem. E, w kolejnym pójdzie na YouTube'a, dobrze się z wami bawię, jest fajnie, jest, jest fajnie. Miało być na luzie, jest na luzie. Teraz, o, ter, teraz będzie mocny. Teraz to jest taki komentarz w stylu, no, bo e, jest taki influencer na wózku inwalidzkim i nagrał filmik, żeby go wzięli do tańca z gwiazdami, nie?
Księżyc w pełni, o, o, pokaż, co na sercu masz, o, o, jakby zawalił się świat.
Nie wiem, czy czytać, ale...
Moje rany nie czas, to nie czas.
Komentarz. I co będziecie robić? Jeździć w kółko? Nie wolno się śmiać, żeby nie wolno się... Tak się popłakałem.
A właśnie, że można. Ja też oglądam Midas Show i pozdrawiam wszystkich widzów. I pamiętajcie, że wózek nigdy nie zabrał mi humoru i nigdy mi go nie zabierze.
A w kolejnym dwie, dwie panie, Polki zresztą, zdobyły medale w kulturystyce.
My już po, wszystko zdobyte.
Tak, Co się dało, zdobyłyśmy, możemy wracać.
Naprawdę wszystko. Tak, tak jest. Trzy razy złoto.
Tak.
No.
I komentarz, brawo panowie. Na kolejnym, to akurat mój komentarz. Eee, nie, nie ten, nie ten, nie ten, nie ten. Kolejny, kolejny mój. W kolejnym e, jakiś chłop z kolegami po prostu sobie je. Mój komentarz. O, Białystok.
E, w kolejnym... A, to jest ten, tak, to jest to. To jest ten słynny filmik e, z Rolnik szuka żony, co ta dziewczyna wyglądała tak ciut, ciut inaczej niż mu zdjęcia wysłała, nie?
Że cię nie poznałem?
Tak?
No to popatrz.
No, miałam dłuższe włosy.
Mhm.
Że miała dłuższe włosy, nie? I komentarz. Miałam włosy dłuższe o dwadzieścia kilo. Kolejne to premiera piosenki pani Julii Wieniawy. Komentarz? A Fiona co tam robi? Za mocne, nie? E, kolejne. Pan uważa, że kosmici go porwali?
Nie?
A czy oni mówili, z jakiej są planety? Z jakiego?
E, tak, ja się na koniec zapytałem, z jakiej są planety, to mi powiedzieli, że z, no, nie z planety, tylko z, nie z układu, tylko jak to się mówi, my jesteśmy z ósmej galaktyki.
Tak, pan jest, pan do, przyjechali, nie my jesteśmy z ósmej galaktyki, kosmici tego pana odwiedzili i komentarz. Też często ich wydawałem, później przestałem pić i kontakt się urwał. A w kolejnym słynna rzymska, rzymiańska ekipa z Zakopanego.
Ona lubi pomarańcze,
Komentarz. Po ile taki Pinokio chodzi? I przedostatni, jaki wam przygotowałem, to pan siedzi po prostu przy stole z żoną. Komentarz. Nikt mi nie powie, że teoria ewolucji jest kłamstwem. Ja napisałem, że za mocne! Ja napisałem, że za mocne! I ostatni filmik, jaki mam, to jest e, słynny filmik mojego ulubieńca z Freak Fightów, e, Alanika Kwiecińskiego. Nie, bez braw.
Pół, pół.
I komentarz. Mądrego też miło posłuchać. Posłuchajcie, e, bardzo wam dziękuję, że przyszliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Myślę, że film pójdzie na YouTube'a. E, jak pod filmem na YouTubie, pod pierwszym Midas Show będzie dziesięć tysięcy lajków i tysiąc komentarzy, to na dziesiąty odcinek zapraszam mecenasa Kaszewiaka. Niech...
Dziękuję wam jeszcze raz. Jak ktoś będzie chciał zdjęcie, to tam zasada jest ta sama. Tu sobie zrobimy na scenie. Dziękuję jeszcze raz. Tyle ode mnie.